Zacząłem się już golić, ale pomyślałem, że powiem o tym, bo ja maszynki tej takiej do... Ogólnie tutaj te włosy z boku muszę sobie golić yy, przynajmniej raz w tygodniu. Szukałem maszynki, która będzie to mi goliła po pierwsze gładko, żeby tam nie ciągnęło, żeby można było z takich dłuższych troszkę też ciąć, żeby nie, nie trzeba było najpierw skracać i potem zerować. Niektóre masz zerówki takie, co jest niby zerówka, ale ona na jeden milimetr obcina, są takie zero przecinek osiem milimetra. Standardowo to jest takie około zero przecinek sześć milimetra, jeżeli w ogóle maszynka ma zerówkę, bo są takie maszynki, których tych zerówek nie mają, tylko musisz z nakładką je używać, to to w ogóle jest dla mnie nieużyteczne totalnie, bo ja muszę mieć właśnie jak najkrócej ścięte. Moja poprzednia maszynka ścinała, bo też taka trochę droższa, ona była na zero przecinek cztery. Teraz ta, co kupiłem, ścina na zero przecinek trzy. Jest mega ostra, bo jak na przykład sobie brodę obcinam i mam jakieś tutaj, nie wiem, jakąś nierówność, czy jakąś krostę, czy coś, to potrafi mnie zaciąć. Taka maszynka, ale to nie dlatego zacina, że jest tępa, tylko wręcz dlatego, że jest na tyle ostra i na tyle jest cieniutka ta krawędź w niej. Ta moja poprzednia... Gdzie ją wpieprzyłem? Co tu jest? To jest moja poprzednia maszynka, którą, którą używałem jej trzy lata i się zepsuła. To znaczy najpierw zaczęła się zaciągać, w sensie, że szarpać, a potem y, przestała golić. Ja to wyjąłem, bo to jest wymienne w tych takich tam trochę lepszych maszynkach. To, no, to jest wymienne, można tą końcówkę sobie zdjąć. Ja to wyjąłem, obczyściłem i od momentu, kiedy to obczyściłem, to ona ogólnie działa. Czyli wychodzi tak jakby powinno być wszystko ok z nią, ale jak sobie golę, to ona nic nie ścina. W ogóle nic nie ścina. Czasem gdzieś tam się wkręci jakiś włosek, ale tak ogólnie da. Bardzo dobra maszynka była, ale no trwałość trzy lata to jest niby do jakichś tam profesjonalnych salonów. Widzę ta prezentacja produktu, to tutaj w tym aparacie działa gorzej niż w tamtym. Niby do salonów profesjonalna maszynka, ale no gdzie? No jak ja tutaj raz w tygodniu tylko używałem i trzy lata wytrzymała. No można wymienić, bo to ostrze, ale ono jest dosyć drogie, jeżeli się chce kupić oryginalne. W tej oczywiście nowej, co kupiłem, też jest yy, wymienne to ostrze. Ta nowa kosztowała coś tam niecałe czterysta złotych w promocji. Tak normalnie coś chyba czterysta sześćdziesiąt czy czterysta siedemdziesiąt. No a ta Brauna to yy, no jakaś taka najtańsza marketowa maszynka gdzieś tam za, nie wiem, siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych kiedyś ją kupiłem. Może stuwa, nie wiem. No to jest zgolone tym o, tym Braunem. Tu jest nieogolone, tu jest ogolone, ten kawałek jest ogolony Braunem, a ten dotąd tutaj tym Moserem.
Tam jest różnica chyba... A nie pamiętam już ten Braun ile miał. No nie wiem, czy tak widać dobrze. To. Zróbmy zdjęcie jeszcze, o, no dla pewności. Teraz ogoliłem się tą Brauna maszynką, bo brodę wolę mieć taką nie aż tak całkiem ściętą na zero, bo trochę jak dziecko wyglądam. Nie wiem za bardzo jak zrobić porównanie, no bo też nie zgolę się teraz tylko na potrzeby filmu tą, tą, tą krótką, no to w każdym razie tą ciąłem, no brudna jest widać. No tak to w każdym razie o się prezentuje. No jest dłuższe, bo to o tu na przykład na, na wąsach widać, że nie jest takie o tu, że nie jest takie docięte ładnie. A może tutaj ten fragment na górze, o, bo tutaj jest ten, wtedy ciąłem sobie jeszcze pokazując, no nie wiem czy jak widać to dobrze, jak nie to następnym razem, że tu jest krócej, ale to jest naprawdę znaczące, bo nie wiem czy w, w tym obiektywie to, w, w aparacie to będzie widać, ale jest to znaczące i to jest mniej więcej tak jeden, półtora dnia odrastania dłużej. Dobra, bo sobie filmiki nagrywam, zaraz Monika wróci, stanę opierdzie, że wszędzie włoski są. Ciężko jest to <laughs> posprzątać po prostu, jak się golisz, to gdzieś tam ci odstrzeliwuje na boki. I nawet jak posprzątam ładnie, to znajdzie gdzieś jakiś mały i się czepia, że nie sprzątam, mimo że ja wkładam w siebie tyle siebie, to tyle tego, to i tak zawsze się doczepi i no nie no nie mam motywacji potem, żeby sprzątać. A sama jak ostatnio coś się tam malowała jakimś tuszem czy coś, to lustro było uwalone taką czarnym czy jakimś tuszem czy czymś, uwalone było lustro przez tydzień. Ja, ja ani słowa nie powiedziałem. Ja zostawiłem sobie to jako argument na następny raz. Jak może być może to już dzisiaj. Jaki ładny chłopak, ogolony. Ach. Moi drodzy, jest już inny dzień, jak zapewne widać tam po fryzurze i to, że trochę odrosło już, ale jest jeszcze jedna sprawa do omówienia, bo ten film tak spontanicznie troszkę nagrywałem, ale uznałem, że może jak już zaczęliśmy to robić, to zróbmy to dobrze do samego końca, czyli zróbmy z tego taki już totalnie test, bo te maszynki, które ja tutaj wymieniam, to no wiecie, jak ktoś coś kupuje, to raczej kupuje coś, co uważa, że jest dobre, jak nie najlepsze. I jak kilka ich kupisz takich najlepszych według siebie, to potem możesz zrobić taki test najlepszych maszynek i wywnioskować z tego, która faktycznie była najlepsza, a, a w której podjęła się błędną decyzję. Więc została mi jeszcze jedna maszynka z takich, które obecnie, których obecnie używam i to jest właśnie taki Philips OneBlade. Ona ma kilka wersji, to jest starsza wersja, dlatego że to już było kupione wiele lat temu, nie pamiętam jak wiele lat temu, ale kupiłem ją jeszcze zanim kupiłem tą, czyli ta ma trzy lata, więc ta musi mieć więcej. Ta maszynka to jest coś bardzo fajnego, ale niestety nie nadaje się do cięcia tutaj włosów, bo ona tnie bardzo dokładnie i bardzo krótko, ale Ma minus jeden. Minus jest taki, że to się nadaje idealnie tutaj, wiesz, do włosów, bo fajnie zbiera i możesz normalnie robić tak szybko pojechać, włączasz zzz, i pojedziesz. Nie będzie szarpało i gładziutko wszystko poleci. A to niestety, jeżeli zrobisz tak, przejdziesz szybko, po prostu ci wyrwie, wyciąga ci te włosy. To jest do krótszego zarostu, czyli nadaje się bardzo fajnie. Nie wiem, czy o takich rzeczach mówię, na przykład co tutaj podgalam, bo mi tutaj od, pod tymi rośnie taki włosek, ja nie lubię mieć tak dookoła tych cutrze włoski, więc podgalam. Tak tym obetniesz, to jest zero, totalne, no nie, nie, no nie, nie widzisz, nie? No tak jakbyś pojechał troszkę taką zwykłą ręczną maszynką. Więc ona jest super właśnie z tego względu, że tak króciutko to yy, obcina wszystko. Ale no ma minus taki, że nie nadaje się do włosów, więc bardzo fajna właśnie, do, czy o, jakaś intymna higiena. Ty, o, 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 że no tutaj, no tutaj, że można sobie też podgo-, ale też trzeba uważać, bo no i potrafi też przyciąć, jak jakieś tam nierówności są, wiesz, jakaś krostka, coś. Jak najbardziej polecam, ale nie do włosów. Tu do nosa można sobie też wyciąć, to takie jest, nie wiem, czy to tak, powinienem o takich rzeczach to opowiadać. I tak pomyślałem sobie, że żeby zrobić takie podsumowanie tego, bo weźmy wszystkie te maszynki, <laughs> to poczekaj tam, misiu, no pan dziwnie się zachowuje tak. Skacze, pan robi dziwne. Taką mam piękniusią tutaj. Taka piękniusia moja tutaj, ojej, już. Jeżeli komuś nie zależy na tym, żeby, no nie wiem, jakieś to było mega takie tutaj dobrze docięte, albo jest w stanie często sobie to, nie wiem, co dwa dni, co trzy dni podgalać, no albo po prostu mówię, no nie zwraca uwagi na takie rzeczy, bardziej zależy mu na cenie, to to jest jak najbardziej okej, to tnie. I to nakładki oczywiście to są, że jak tam dłuższy byś sobie chciał, czy jakieś tam masz zdolności, wiesz o co chodzi, to, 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 to też się nada. To nie jest tak, że to jest bezużyteczne. I na przykład od obrodu, jak ja sobie chcę troszkę dłużej, żeby to nie było takie całkiem ścięte, to się nadaje. To jest, to jest jak najbardziej spoko. Najtańsza opcja z tego wszystkiego, yy, no tak jak mówię, dla takich mniej wymagających. Potem przechodzimy sobie do tego, oczywiście też nakładki, tam ma, ale tych nakładek tam nie korzystam. Czyli to jest ta moja trzyletnia Bella, która się zepsuła i to wygląda tak, że no po prostu możemy po prostu o tak, o. O, to jest ten nożyk, ale mnie denerwuje, że ta prezentacja nie działa dobrze. To jest ten nożyk, który można sobie zdjąć z tego. Tu się go obczyszcza. No i... A tu jest, o, maszynka. Więc ten nożyk można kupić, ale on tam kosztuje kilka stówek, więc no już wolałem kupić tą nową maszynkę. To jest maszynka, którą z jednej strony mogę polecić, bo przez te trzy lata była niezawodna i, i po prostu działało to tak jak trzeba. Obcinało krótko, więc no zdecydowanie krócej niż, niż to. Nic nie szarpało, nie wymagało. No oczywiście wszystkie są bezprzewodowe, bo to Tutaj jest chaos na tych filmach zawsze taki, że czasem po prostu zapominam o czymś powiedzieć. Wszystkie są bezprzewodowe te maszynki i to dla mnie było istotne, bo w różnych miejscach potrzebuję się czasem golić. Więc ona była dobra i na pewno bym ją polecił do tego momentu, kiedy się zepsuła. To, było, to była krótka piłka. Zaczęło coś szarpać, potem zaczęło tak jakby, tak jakby bateria była wyładowana, ale bateria była niewyładowana. No i co? I tyle. I przestało golić. Nie wiem, nie mam pojęcia, co się stało. Pewnie to jest do naprawienia. I jak tam, ja nie jestem zdolny w takich jakichś tam pracach naprawczo-manualnych, więc no nie poradzę sobie z tym problemem, ale myślę, że jakby ktoś to ode mnie wziął, to mógłby to naprawić jakoś, a jeżeli nie, no to też można ten nożyk zmienić, więc poleciłbym to, bo to działało naprawdę dobrze, ale nie polecę, no bo się zepsuło. Uważam, że trzy lata to jest, to zepsuło się za szybko. Jeżeli się zepsuło po, nie wiem, sześciu, to tak jak mówiłem przed chwilką, jak najbardziej to, to zdecydowanie, absolutnie polecam. To kosztuje sto tam coś złotych, czyli w sumie mega tanie jest i no i tnie dobrze, ale nie do włosów, tylko bardziej do jakichś takich właśnie elementów, takich wiesz, tutaj kilka włosków przy, czy przy wnosie. No i to jest ostatni, czyli to jest mój najnowszy zakup. Jeszcze raz tak zbliżę, żeby było tam widać, o co chodzi, mam nadzieję, że już nie opuszczę. Oczywiście to tak samo się zdejmuje jak w tej, którą przed chwilą opuściłem na ziemię. Czyli to jest normalnie też wymienialne, też można to kupić, tylko to tam ze trzysta złotych kosztuje sama, sama końcówka, no także... Także to dosyć jest droga sprawa. No i na dzień dzisiejszy jestem z tego bardzo zadowolony. Nie wiem, jak będzie potem, bo używam jej dosyć krótko. Nie, nie wiem, tak żeby nie skłamać, dwa albo trzy tygodnie. To, że ona ścina krócej od tej, to dla mnie było ogromne zaskoczenie, że faktycznie jest ta e, różnica. Ścina gładziutko, no tylko mówię, trzeba uważać tutaj jakoś brodę, jak sobie docinasz, to jakąś nierówność, masz coś, no potrafi ci przyciąć. I jak już wiesz, przytnie raz, to potem jest troszkę tam się taki robi przecięte i już nie dotkniesz tą maszynką dobrze, bo będzie ci za każdym razem tam gdzieś się zawijało, więc trzeba umieć. Ale na głowie na przykład, jak, jak mi Monika podcina tutaj te boki, czy tam ten, to nie zdarzyło się ani razu, żeby coś przycięło, więc jak ona to robi na gładkiej takiej powierzchni, normalnie szybko ciacha i wszystko schodzi ten. I wręcz powiedziała, że bardzo wygodnie tą maszynką się robi. I jeszcze powiedziała, że to jest najlepsza maszynka, jaką miałem. Mam nadzieję, że będzie równie trwała, jak krótko obcina. Nie, co powiedziałem, czy to składnie. Dajcie kciuka w górę, jeżeli było ok. Napiszcie w komentarzu, jaki wy tam używacie, czy coś polecacie. Yy, Zasubskrybować możecie kanał, bo ja tutaj takie wszystkie te rzeczy, które gdzieś tam mnie dotyczą dookoła, coś kupuję ten, to, to zawsze coś tam nagram o tym. Yy, A jeżeli chcecie, możecie mnie też wesprzeć pod filmem, jest taka opcja, wesprzyj albo tam podziękuj. Dziękuję wam i widzimy się następnym razem. Cześć!